Witam Państwa serdecznie na kolejnym filmiku. Dziś zrobimy taką małą rzecz, takie małe bryloczki, tak? Jak widzicie Państwo w tym rzędzie każdy bryloczek ma inną wielkość, a tylko dlatego, że robiłam z różnych nici, tak? Ten robiłam, ten, ten pierwszy robiłam ze sznurka polipropylenowego szydełkiem trzy. Ten żółty robiłam bawełna z akrylem, którego jest, który jest w pięćdziesięciu gramach sto sześćdziesiąt metrów, również szydełkiem trzy. Ten robiłam już z bawełny, który jest w pięćdziesięciu gramach sto dwadzieścia pięć metrów i tu robiłam szydełkiem dwa dwadzieścia pięć. I te maleństwo robiłam kordonkiem poliesterowym i szydełkiem jeden siedemdziesiąt pięć. Wszystkie były zaczęte jednakowo, mają taką ilość, samą, samą ilość motywów, tak? I tu jeszcze Państwu tylko pokażę. Te są oba ze sznurka polipropylenowego z szydełkiem trzy robione, tylko tu zaczęłam od większej ilości motywów, tak? To już jak ktoś będzie chciał mniejszy czy większy, to sobie tak zrobi, tak? Ja może powiem. Ten ma około osiem centymetrów długości, ten mały ma około sześć centymetrów długości, tak? Oczywiście w trakcie powiem, jak zmniejszyć czy zwiększyć. To co? Zaczynamy. Jak widzicie Państwo, do tego wystarczą takie końcóweczki sznurka. Ja będę pracowała oczywiście sznurkiem polipropylenowym od Polskich Nici i szydełkiem trzy. I będziemy robić ten bryloczek. I teraz na początku zostawimy dłuższy kawałek sobie sznureczka, tak, żeby nam został, bo później on nam będzie potrzebny. I zrobię osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oczywiście zamknę w kółeczko. Zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i jeszcze jeden słupek. I to będą jako dwa słupki łączone razem górą. Oczko łańcuszka. Tego sznureczka nie będziemy wrabiać, on będzie nam potrzebny. I powtórzę. Dwa słupki, ale przeciągnę raz przez dwie nitki, drugi słupek raz przez dwie nitki i teraz połączę je razem górą. I znowu oczko łańcuszka i zrobię dwa słupki łączone razem górą. Raz i dwa. I połączę razem górą. Czyli mam już trzy motywy. Oczko łańcuszka i powtórzę. Dwa słupki, ale połączone razem górą. Czyli mam już cztery. Oczko łańcuszka I znowu zrobię dwa słupki połączone razem górą, czyli jeden, drugi i łączę. I tak zrobimy dziesięć razy, dziesięć takich motywów, czyli po dwa słupki łączone razem górą i będziemy oddzielać je jednym oczkiem łańcuszka. Gdyby chciał, chciał ktoś te, tą truskaweczkę uzyskać większą, to zrobi tych motywów dwanaście, tak? Będzie później analogicznie robił to samo, co ja na tym mniejszym, tylko będzie miał więcej rzędów. Czyli spotkamy się, jak zrobimy dziesięć razy po dwa słupki łączone razem górą, oddzielone jednym oczkiem łańcuszka. I ja już zrobiłam dziesięć razy po dwa słupki łączone razem górą i oddzielałam je jednym oczkiem łańcuszka. Teraz oczkiem ścisłym zamknę oczywiście rząd i ten sznureczek już utnę. Myślę, że wiele pań ma takie właśnie resztki tych sznurków po siateczkach. I oczywiście tutaj też, jak polipropylen, to podpalimy, przydusimy i nie będzie się pruł. I teraz tą nitkę proponuję sobie wyjąć na prawą stronę i na końcu będziemy na niej pracować. I teraz ja sobie wezmę kolorek żółty i będziemy już robić tą ładną truskaweczkę, tak? Przywiążę ten kolorek na tym oczku łańcuszka pomiędzy tymi słupkami, tak? Na tym oczku łańcuszka. I w drugim rzędzie będziemy pracowali tylko na tych oczkach łańcuszka. Czyli zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i jeszcze dwa słupki. Raz i dwa. Nawinę nitkę, ominę te dwa słupki łączone razem górą, przejdę na kolejne oczko łańcuszka i powtórzę, czyli zrobię trzy słupki. I znowu nawinę nitkę, ominę te dwa słupki łączone razem górą, przejdę na oczko łańcuszka i zrobię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I znowu nawinę nitkę, ominę te dwa słupki łączone razem górą, przejdę na oczko łańcuszka i zrobię trzy słupki. I teraz, jeżeli ktoś zaczął, tak jak ja, od dziesięciu motywów, to będzie miał dziesięć razy po trzy słupki. Jeżeli ktoś zaczął od dwunastu, to będzie miał dwanaście razy po trzy słupki. I ja już zrobiłam na tych oczkach łańcuszka z poprzedniego rzędu po trzy słupki. I mam tych motywów po trzy słupki dziesięć. Tak jak ktoś zaczął od dwunastu w pierwszym rzędzie, to tych motywów po trzy będzie miał teraz dwanaście. I teraz oczywiście oczkiem ścisłym zamknę rząd i oczkiem ścisłym przejdę pomiędzy motywy z trzech słupków, tak? Czyli będziemy pracowali pomiędzy motywami z tych trzech słupków. I zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i jeszcze dwa słupki. Czyli będę miała trzy słupki. Nawinę nitkę, ominę trzy słupki i między kolejne motywy i zrobię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I znowu nawinę nitkę, ominę trzy słupki i pomiędzy kolejnymi motywami zrobię trzy słupki. Dwa i trzy. I znowu nawinę nitkę, ominę trzy słupki i po, pomiędzy kolejnymi motywami zrobię trzy słupki. I teraz ja już zrobiłam cztery razy po trzy słupki, tak? Jak ktoś zaczął z dwunastu, to musi zrobić pięć razy, tak? Po te trzy słupki. Teraz nawinę nitkę i ominę dwa motywy z trzech słupków, czyli omina, omijam jedną trójkę, drugą trójkę i dopiero się wbijam pomiędzy motywy i powtarzam trzy słupki. Raz, dwa i trzy. To jest jeden. W kolejny. Raz, dwa Trzy. To jest drugi. Raz, dwa, trzy. To jest trzeci. I raz, dwa, trzy. To jest czwarty. I teraz widzicie Państwo, już mam koniec rzędu i też mi zostały dwa motywy po trzy słupki. I ja już te motywy ominę i od razu zakończę rząd, czyli wbiję się w trzecie oczko pierwszego słupka. Czyli z jednej i z drugiej strony mam po cztery motywy z trzech słupków. I w kolejnym rzędzie znowu przejdziemy oczkiem ścisłym pomiędzy motywy i będziemy powtarzać. Czyli zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i jeszcze dwa słupki. Raz i dwa. Nawinę nitkę, ominę trzy słupki, przejdę na kolejne pomiędzy motywami i również zrobię trzy słupki. I jeszcze raz nawinę nitkę, przejdę pomiędzy kolejne motywy z trzech słupków i zrobię trzy słupki. I teraz znowu nawinę nitkę i ominę te pierwsze trzy i te z tej strony trzy. I dopiero tu się wbiję, tak? Czyli ominę dwa motywy z trzech słupków. I dopiero zrobię trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Czyli w tym rzędzie będziemy mieli z jednej i z drugiej strony po trzy motywy z trzech słupków. Raz, dwa, trzy. I przejdę na kolejny i zrobię trzy słupki. Czyli z drugiej strony również zrobiłam trzy motywy i proszę zobaczyć, również mi zostały dwa motywy, tak? Z tej strony mi została jedna trójka i tu druga trójka i tutaj się wbiję i oczkiem ścisłym zamknę rząd. I w kolejnym rzędzie znowu przejdziemy oczkiem ścisłym między motywami I zrobię trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i jeszcze dwa słupki. Czyli w każdym rzędzie będziemy mieli o jeden motyw mniej, tak? O jeden motyw z jednej strony, tak? Czyli w tym rzędzie będę miała dwa motywy z tej strony. I teraz przejdę, opuszczę te trzy, ominę te trzy słupki, te trzy słupki z tej strony, nawinę nitkę i przejdę na drugą stronę i przy-, zrobię również dwa razy po trzy słupki pomiędzy motywami. Czyli mam jeden raz zrobione trzy słupki, ominę trzy słupki i przejdę na kolejne i zrobię trzy słupki. Tak widzicie Państwo, bryloczek się robi bardzo szybko, a jest bardzo fajny, taki nawet do torebki sobie można zaczepić. I teraz znowu, tak, skończyłam rząd, tu mi zostały trzy słupki, z tej strony trzy słupki, omijam i oczkiem ścisłym zakańczam. I teraz już przejdziemy do ostatniego rzędu, czyli oczkiem ścisłym przejdę pomiędzy te dwa motywy i zrobię na nich trzy, pomiędzy tymi motywami trzy słupki. Czyli mam jeden, drugi i trzeci. I odwracam i proszę zobaczyć, omijam jedną trójkę, drugą trójkę i pomiędzy motywami robię trzy słupki. Raz, dwa i trzy. I już zakończymy, zakończymy rząd, czyli tu się wbije w trzecie oczko i mamy truskawkę praktycznie zrobioną. Tu wkładam szydełko, przez tą dziurkę przeciągam ten sznurek i jeszcze go tutaj, pomimo wszystko, jeszcze go tutaj zahaczę. Chociaż tutaj nie będziemy nic dźwigać, ale żeby się nam nie pruło, to o.
I dla pewności taki szybki jeszcze ogień. O, i nawet nie będzie tego widać. I tu mamy truskawkę zrobioną. I teraz tylko zrobimy jeszcze tą zawieszkę. Dlatego potrzebny nam był ta niteczka, tak, którą zostawiliśmy. Przy, przełożę szydełko, przeciągnę tą nitkę i zrobię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka. Przejdę na drugą stronę, przeciągnę tą nitkę. Oj, chyba sobie za krótką zostawiłam. O. I zaciągnę. No i oczywiście jeszcze tutaj zaciśniemy. No, nie chce mi przejść. O. Dobra. Jest. I tu oczywiście też będzie szybki. Oczywiście jak ktoś będzie robił z bawełny, to nie, nie musi nic podpalać, tak? Ja robię ze sznurka polipropylenowego, więc żeby on nam się nie pruł, to lepiej przypalić końcóweczkę, tak? I jak widzicie Państwo, truskawka już jest zrobiona. Myślę, że fajny dodatek do kluczy czy do torebki. I jak widzicie Państwo, ja tutaj mam takie breloczki. Jak ktoś z Państwa nie będzie wiedział, gdzie to kupić, to oczywiście na, na grupie podam link, tak? Tu jest takie jeszcze specjalne kółeczko, zakładamy i prze, przez niteczkę i później zaciskam to kombinerkami jeszcze, tak? No tutaj akurat widzicie Państwo, na wizji się nigdy tak ładnie nie da, jakby się chciało. Także jakby ktoś chciał większą truskaweczkę zrobić, to zacznie od dwunastu motywów i będzie miał o jeden rząd wtedy więcej. Myślę, że super alternatywa na, wy-, na wykorzystanie takich resztek sznureczków czy bawełny, tak? Jeszcze tylko powiem słowo, Państwo, którzy czekają na zazdrostkę, zazdrostka już jest zrobiona, czeka po prostu tylko na nagranie, także niebawem się na pewno ukaże. No nic, życzę miłego dziergania i do usłyszenia.